W Green Canoe rozmowy dziś gość, dla którego liczy się jakość, rozwój i perfekcja i który za chwilę zajmie się moimi włosami. Witajcie na pokładzie, zaczynamy! Naszym gościem jest dziś Maciej Maniewski, u którego ja za chwilę będę miała swoją przygodę życia z włosami. <laughs> Dzień dobry, ale słuchajcie, zanim, zanim ja siądę na fotel mistrza, to tak pomyślałam sobie, że poproszę Cię o kilka pytań, które też zadali nasi czytelnicy.
Dokładnie tak, dzień dobry. Cześć.
Jak tylko powiedziałam Wam na Instagramie, że będę właśnie włosy robiła sobie u Macieja, posypały się pytania, one się powtarzały, więc na końcu naszej rozmowy zadam Ci je za chwileczkę. Ale najpierw zacznę od podziękowania. Chciałam Ci bardzo podziękować w imieniu klientek, które były, w imieniu swoim, bo ja będę za chwileczkę, i tych, które już są, że nie ucinasz nam głów.
A, okej.
No dokładnie, że nie...
To nie, to nie ten zawód.
<laughs> Generalnie, słuchajcie, często jest tak, że jak idziemy do fryzjera, ja mam na przykład taki problem, że ktoś nie patrzy na całą moją sylwetkę, tylko na samą twarz i dobiera włosy do rysów twarzy, a nie do tego też, jak wyglądam.
Okej, to zaraz zobaczę, jak to wygląda. To tak naprawdę moja praca polega na tym, że ja właśnie dobierałem ją przede wszystkim pod ciebie i robię to bardzo indywidualnie i tak uczę wszystkich fryzjerów w Polsce, nie tylko w salonach Maniewski, tylko też fryzjerów, yy, którzy czerpią od nas tą inspirację.
Mhm. No.
Podstawa to wybrać to z kształtu twarzy i ze struktury włosów.
Fajnie, że o tym rozwoju mówisz, bo to jest właśnie to pytanie, nie wiem, czy miałeś tego świadomość, ale jak pada nazwisko Maniewski, to oczywi- z oczywistych powodów najpierw jest pierwsze skojarzenie ze szlachetnym fryzjerstwem, ty używasz takiego fajnego sformułowania, bardzo mi się podoba, ale drugie, słuchaj, skojarzenie to jest właśnie z rozwojem. Akademia, jak w ogóle, dlaczego?
Tak, tak. No wiesz, to jest proste. W Polsce jest bardzo duży problem z edukacją, bo nie ma dobrej edukacji dla fryzjerów.
Mhm.
Ja sam uczyłem się w wielu akademiach, ale na świecie, głównie w Anglii. A więc nie ma do, dobrych akademii. E, Znaczy tych akademii teraz jest bardzo dużo, ale jednak ciężko jest ukierunkować się i dobrze nauczyć się, choćby nawet zaczynając od szkoły, tak?
Mhm.
A na te akademie, które powstały, często też ludzi po prostu na to nie stać, bo to są jednak już kosztowna zabawa.
Mhm.
Eee, szkolnictwo i edukacja jest ludziom bardzo potrzebne. Sam wiem po sobie, jak ja zaczynałem. Ja zacząłem, jak miałem szesnaście lat i niedługo będę miał równe trzydziestolecie swojej pracy, bo zacząłem pracować w wieku szesnastu lat bardzo ciężko i codziennie.
No, no i może dlatego jest tak, jak jest, Maciek.
Tak, i dlatego też e, postanowiłem, żeby też e, wkładać dużo energii i dawać bardzo dużo serca dzieciakom.
Mhm.
I nie tylko dzieciakom, tylko też e, innym fryzjerom, którzy potrzebują tej energii, potrzebują naładować baterie, bo często te baterie jednak w tym zawodzie się rozładowują, a fryzjerzy wchodzą za szybko w rutynę.
A to widzisz, nawet nie wiedziałam, że tak jest, że to jednak też w waszej branży gdzieś można się wypalić, tak?
Bardzo szybko, to jest normalna praca, to jest ciężka praca, zawód fryzjera jest bardzo ciężkim zawodem, oczywiście pięknym, kreatywnym.
Mhm.
Jestem w tym zawodzie zakochany, ale jest cięż-, ciężką pracą.
No ale to wiesz, jakie my mamy skojarzenia. Fryzjer, dobry fryzjer, artysta. Nam się to tak kojarzy. Nigdy byśmy nie pomyśleli, że to jest ciężka praca, tak nawet pod względem fizycznym.
No to ja dołożę takie ważne słowo, które często mówię, e, rzemieślnik, tak? I dobre rzemiosło, czyli dobry fryzjer powinien być też dobrym rzemieślnikiem i to jest podstawa.
Mhm. Mhm. No fajnie. Jak mówisz o dobrym y, rzemieślniku, y, o, o tej jakości podpytam, bo ty wiesz, że na Green Canoe o jakości mówimy ciągle i ją podkreślamy. Ja też już wiem, że dla ciebie ona jest bardzo ważna i no <laughs> jak fajnie widzisz, że się zgadujemy tutaj.
Podstawowa.
Wiem, że właśnie między innymi dlatego wypuściłeś linię własnych kosmetyków. Przed chwilą się dowiedziałam, że też są akcesoria, tak?
Tak.
Poopowiadasz nam trochę?
No właściwie marka Maniewski to już jest bardzo mocna marka w Polsce. E, ja zacząłem, podobnie jak Steve Jobs, bo zacząłem w garażu. siedemnaście lat temu otworzyłem pierwszy salon e, w krakowskim garażu pod brandem Maniewski, bo pracuję wiele, wiele lat.
Mhm.
Pracowałem też w bardzo dob- dobrych salonach w Polsce. Ale mm, pod własną marką otworzyłem e, duży brand. Brand, który jest salonami fryzjerskimi, jest akademią. Obecnie też mamy dystrybucję.
Mhm.
Szko-
Bardzo rozpoznawalny, zaznaczmy to.
Tak, a jeśli chodzi o jakość, to wiesz, ja bardzo długo mm, celowałem w takie wysokie C, jeśli chodzi o usługi premium w Polsce i bardzo dużo też w to zainwestowałem, ponieważ wybrałem, tak jak sama widzisz, przepiękne lokalizacje, a więc salony Maniewski.
Mhm. No ale dlaczego właśnie, Maciej? To wytłumacz teraz tym wszystkim ludziom, którzy twierdzą, że jakość nie jest ważna.
Yy, jakość jest podstawą yy, i prestiż jest podstawą, według mnie. Salonów w Polsce jest kilkadziesiąt tysięcy, a ja chciałem, żeby moje salony były kojarzone z czymś bardzo prestiżowym, z pięknymi miejscami, e, z bardzo dobrym fryzjerstwem, z super fryzjerami, bo obecnie w firmie Maniewski pracuje sto osób.
Mhm. Mhm. I to ty już tak naprawdę jesteś dużą firmą, można powiedzieć.
Tak. Jeśli chodzi o Polskę, to tak.
sto osób, niesamowite.
E, Natomiast e, od początku wybierałem jakość, stąd też takie lokalizacje. Siedzi, siedzimy teraz w pięknym hotelu Warszawa.
Mhm. Warszawa.
Tu jest najnowszy mój salon. Natomiast jesteśmy jeszcze w Krakowie, na rynku głównym, w, pa- w Pasażu trzynaście.
Mhm.
Jesteśmy w warszawskim Witkacu. Jesteśmy w samym centrum Katowic, przy Galerii Katowickiej. Jesteśmy teraz, nowy salon jest we Wrocławiu. Jesteśmy w Rzeszowie. Eee, no dzieje się.
Dziewczyny, słuchajcie, jest tyle miejsc, do których możecie trafić. Wolisz kobiety, właśnie zajmować się kobietami, czy jest Ci to obojętne? Jak...
E, oczywiście, że jestem e, pod tym względem bardzo taki elastyczny.
Mhm.
Bardzo uwielbiam pracować z kobietami. Myślę, że rozumiem kobiety. Myślę, że wiem, co potrzeba kobietom.
Potwierdzam to. <laughs>
E, po prostu chcą dobrze wyglądać, a ja wiem, jak to, a ja wiem, jak się to robi. Natomiast też bardzo lubię e, strzyc facetów i wiem, co potrzebują faceci. Jak potrzebują być czasami dobrze, klasycznie e, obcięci.
Mhm. To teraz zadam Ci pytanie, które nasze czytelniczki i widzki też zadały, a propos wyglądu właśnie.
Czego nie chciałbyś oglądać na polskich ulicach, jeśli chodzi o nasze kobiece głowy?
Wiesz co, ja niestety dużo oglądam takich rzeczy, bo mam takie zboczenie.
<laughs> No wiem, widzimy też w programach, także...
Takie mam zboczenie zawodowe. No, wiesz, ja, ja często żartuję w ten sposób, że na szczęście nie jeżdżę tramwajami po Warszawie, bo bym wszystkie panie obserwował w tym tramwaju, jeszcze nie daj Boże, bym je zaczął tam dotykać, wiesz.
Mhm. Albo doradzić.
Mogłoby się, mogłoby się to źle skończyć. Natomiast e, ja polskie ulice, e, no wiele bym jeszcze pozmieniał, ale jest już fajnie, bo, bo kobiety coraz bardziej elegancko wyglądają, mają coraz lepsze strzyżenia, coraz lepsze kolory.
<laughs> Mhm.
Jest, jest już jakiś poziom.
A zobacz, może to jest kwestia właśnie tego rozwoju, o którym mówiliśmy, że jednak fryzjerzy chcą się też sami rozwijać, tak? I być coraz lepsi.
Słuchaj, eduka- tak, edukacja jest coraz mocniejsza. Ja sam szkolę fryzjerów dwadzieścia lat już. dwadzieścia lat pracowałem w różnych dużych markach w Polsce. E, próbowałem też rozwijać e, te marki.
Mhm.
E, szkoliłem dla nich, natomiast ja dwadzieścia lat już szkolę fryzjerów, tak? I to nie jest tylko Akademia Maniewski, do której przyjeżdża setki ludzi co roku, tylko to są też różne szkolenia. To są, no teraz kanał na YouTubie, który jest też bardzo edukacyjny. E, wcześniej...
Do tego kanału Was w ogóle zaraz zabierzemy, bo my po tej rozmowie, słuchajcie, ja idę właśnie tam i Maciej będzie się moimi włosami zajmował, także Was przeklikamy tutaj na, gór, na górze.
No. No.
Jeśli mówimy też o rozwoju, słuchaj, ulica jedno, rozwój fryzjerów dwa, ale kolejne pytanie, które padło wiele razy i dlatego takie wybrałam, wiesz, że na koniec naszej rozmowy zadam je Tobie. Jeżeli nie robiłbyś tego, co robisz, to co byś robił?
To byłbym kucharzem.
Naprawdę?
I to by się dla mnie źle skończyło. <laughs> Także wiesz, ja...
<laughs> Słuchajcie, zaskoczona jestem bardzo.
Ja y, nawet brałem udział w programu o gotowaniu. To jest taki program Ugotowani, ja tam startowałem. Natomiast ja bardzo lubię gotować. Nie mam na to czasu.
Mhm.
Moi bliscy się śmieją, że dużo o tym mówię, a mało robię, bo po prostu ja nie mam kiedy. Kompletnie. Eee, a lubię to po prostu.
No ale zobacz, jak to jest dla Ciebie przyjemność, jest tyle fajnych też kanałów YouTube'owych gotujących. Może jakaś zamiana po prostu.
Wiesz, nie mam czasu nawet tego oglądać tak naprawdę. To jest największy mój problem, ale uwielbiam gotować.
Mhm.
Gdybym nie był fryzjerem, to byłbym kucharzem eee, albo malarzem, bo też bardzo lubię malować, ale e, gotowanie i malowanie zostawiam sobie na starość.
Mhm. Mhm. Gotowanie i malowanie. To ja teraz poproszę, żebyś mnie pomalował, tak w, oczywiście w cudzysłowie, bo wiem, że dzisiaj będziemy chyba też kolor rob- robili.
Będziemy ciąć, będziemy robić kolor.
Jezus Maria, ciąć, słuchajcie. <laughs>
Eee, także słuchajcie, trzymajcie kciuki. Trzymajcie kciuki, bo tak naprawdę będzie się działo. Zaraz spadną włosy, zmieni się kolor.
Tak, na czerwone. <laughs>
No i co? I zapraszam tak naprawdę też na mój kanał, gdzie to zobaczycie. I nie tylko tą przemianę, tylko yy, wielu innych też dobrych youtuberów, gwiazd. No i też po prostu kobiet. I nie tylko kobiet, bo szykujemy też już coś dla mężczyzn niebawem.
Mhm. O, to też, to sama z chęcią obejrzę. Link macie, słuchajcie, na górze do tego filmu, link macie pod tym naszym odcinkiem, a ja już Was teraz zabieram ze sobą i udaję się na fotel mistrza. Do zobaczenia, pa!